W Tybecie reinkarnacja nie może nastąpić bez uprzedniej zgody rządu chińskiego. W stanie Arkansas dopuszczano bicie własnej żony z zastrzeżeniem, by nie działo się to częściej niż raz w miesiącu. Ortodoksyjni rabini z Izraela zabronili wiernym korzystania z internetu, bo wodzi ludzi na pokuszenie i prowadzi do grzechu. Nauczyciele religii w polskich szkołach otrzymali poufny zakaz straszenia dzieci diabłem. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Singapurze import i sprzedaż gumy są nielegalne. Zakaz wprowadzono w celu utrzymania miejsc publicznych w czystości. W Polsce mężczyzn z widoczną ułomnością nie przyjmuje się do seminarium duchownego. W Turcji nietrzeźwych kierowców wywozi się trzydzieści kilometrów od miejsca zamieszkania. Muszą włóczyć się do domu piechotą. Pod groźbą kary więzienia zabrania się im wtedy korzystania z publicznych środków komunikacji. Władze Las Vegas zakazały dokarmiania żebrzących i bezdomnych. W Grecji mężczyzna spóźniający się do pracy może usprawiedliwić się twierdząc, że kocha się z żoną. W miejscowości Fairbanks na Alasce w Stanach Zjednoczonych nie wolno częstować myszy wódką. W dwutysięcznym roku chiński rząd uchwalił zakaz używania konsoli do gier, aby zapobiec marnowaniu czasu przez młodzież. W Libii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku sąd zgodnie z prawem islamskim skazał na miesiąc więzienia psa, który pogryzł człowieka. W Chinach znalezienie u kogoś skóry pandy oznacza karę śmierci z klauzulą natychmiastowej wykonywalności. W Atenach za jazdę autem w stroju kąpielowym grozi utrata prawa jazdy. Biuro Polityczne Komunistycznej Partii Kuby wydało zakaz przemawiania dłużej niż godzinę. Zasada nie obowiązywała Fidela Castro, który średnio przemawiał pięć i pół godziny. W Mikronezji mężczyznę noszącego krawat zmusza się do zakładania specjalnej obroży. W dwa tysiące jedenastym roku Francja zakazała stosowania keczupu na stołówkach szkolnych w celu zachowania tradycyjnej kuchni francuskiej. Władze libańskiego więzienia Roumeh zakazały skazanym nudzenia się w celach. Kiedy zaczynają się nudzić, mają głośno śpiewać, a wtedy organizuje się im zajęcia. W stanie Alabama w Stanach Zjednoczonych zabroniona jest gra w domino w niedzielę. W Japonii obowiązuje nieformalny zakaz wykorzystywania przez pracownika wszystkich dni urlopu. Wykorzystanie całego urlopu budzi zgorszenie. W Iranie zakazano niektórych zbyt ekscentrycznych zdaniem władz fryzur, między innymi kolców z włosów. Gubernator Tokio nakazał mieszkańcom miasta jedzenie mięsa wron, bo jest ich w stolicy za dużo. Wron, w sensie nie mieszkańców. W Arabii Saudyjskiej nie wolno nosić krzyża na szyi, ani przechowywać w domu Biblii.
Bezdomność na Węgrzech jest przestępstwem. Król Tajlandii wydał służbie zakaz dotykania dłonią szklanek, z których korzysta królewska rodzina. Szef resortu finansów Malezji wydał zakaz hodowania kwiatów w doniczkach. Minister nakazuje obywatelom uprawiać w doniczkach warzywa. Ze względu na frywolne traktowanie historii w programach telewizyjnych i filmach, w Chinach ocenzurowano treści opowiadające o podróżach w czasie. W Iranie zakazane jest obejmowanie się par na ulicy i publiczne całowanie. Najniższą karą za te przewinienia jest trzydzieści pięć batów. Każdy Brytyjczyk usiłujący sprzedać odkurzacz w miejscu publicznym naraża się na karę ograniczenia wolności. Na Kubie pod groźbą utraty auta nie wolno wozić prywatnym samochodem nikogo oprócz najbliższej rodziny. Przepis wprowadzony w Arabii Saudyjskiej obejmuje zakaz sprzedawania czegokolwiek w dniu czternastego lutego w kolorze czerwonym. Zakaz doprowadził do powstania specyficznego czarnego rynku walentynek. Władze Rumunii wydały zakaz wjazdu na swoje terytorium brudnym samochodom. W Los Angeles mąż ma prawo bić żonę pasem, o ile szerokość pasa nie przekracza trzydziestu sześciu milimetrów, no chyba że małżonka zgodzi się na ustępstwa. W Tanzanii istnieje limit długości włosów, maksimum trzydzieści sześć centymetrów. W Tanzanii również kategorycznie zakazane jest noszenie spódniczek mini. Kobieta za karę może trafić do więzienia. W Izraelu nie można karmić zwierząt w miejscach publicznych, ani wyprowadzać niedźwiedzi na plażę. W Pekinie, w Chinach, w wielu barach obowiązuje zakaz wstępu brzydkim kobietom. W San Francisco karalne jest mycie samochodów z użytą bielizną. Młodzież szwajcarska ma zakaz fotografowania się nago, może natomiast robić to w częściach, na przykład na jednym zdjęciu od pasa w górę, na drugim od pasa w dół. Indianki z plemienia Yanomami, które żyją w Wenezueli i Brazylii, od dwóch lat mają zakaz rodzenia dziewczynek. Za urodzenie dziecka płci żeńskiej grozi publiczna chłosta. Grecy, chcąc ograniczyć automaty hazardowe, stworzyli prawo, według którego można aresztować kogokolwiek za granie w dowolną grę. Tylko wykwalifikowany elektryk może wymienić żarówkę w stanie Wiktoria w Australii. Za złamanie przepisu grozi kara grzywny do wysokości dziesięciu dolarów. Za wyjątkiem odwiedzin w szpitalu czy pogrzebu w Mediolanie obowiązuje prawny wymóg, by się uśmiechać non-stop. W obawie przed złamaniem ciszy nocnej w Szwajcarii nie wolno spuszczać wody w toalecie po godzinie dwudziestej drugiej.
W Danii w obawie o zbyt wysokie spożycie witamin zakazano sprzedaży między innymi produktów zbożowych. W Kanadzie jeden na pięć utworów emitowanych w radiu musi być śpiewany przez Kanadyjczyka. W wielu miastach i wioskach Afganistanu mężczyźni bez brody nie mają prawa do pracy i żadnych usług. Urzędnicy państwowi muszą ponadto w czasie pracy nosić turbany. W Belgii uważają, że poduszka to broń. W Missouri w Stanach Zjednoczonych kobiety nie mogą nosić kapeluszy, które mogłyby przerazić dzieci, osoby wrażliwe i zwierzęta. We Francji karane śmiercią jest nazwanie świni Napoleon. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku prezydent Rumunii Nicolae Ceaușescu zakazał grać w Scrabble, opisując je jako zbyt intelektualne i wywrotowe. W Singapurze nie wolno chodzić nago po domu, bo łamie to przepisy o zakazie pornografii. W stanie Floryda nie można brać prysznica nago. R P A. Młode osoby ubrane w stroje kąpielowe nie mogą siedzieć bliżej siebie niż w odległości trzydziestu centymetrów. Tu dba się o dobry przepływ powietrza, umożliwiający szybkie wysychanie stroju kąpielowego. W Bahrajnie lekarz mężczyzna może badać kobiece genitalia, ale tylko pod warunkiem, że nie będzie patrzył się na nie wprost. Ma obserwować ich odbicie w lusterku. Szwajcaria. Tu nie wolno produkować, magazynować i sprzedawać absyntu, ale wolno go pić. W Danii, zanim zapalisz samochód, musisz sprawdzić światła, hamulce, układ kierowniczy, no i obowiązkowo zatrąbić klaksonem. W Singapurze seks oralny jest zakazany, chyba że jest formą gry wstępnej. Jeśli na wybrzeżu Anglii znajdziesz głowę martwego wieloryba, prawo nakazuje oddać ją królowi, natomiast ogon znalezionego wieloryba prawnie należy się samej królowej. W Szwecji prostytucja jest legalna, ale nie wolno korzystać z usług prostytutek. Na terenie Unii Europejskiej marchewka wciąż jest owocem. Jeśli zostaniesz trzy razy złapany na zaśmiecaniu Singapuru, to za karę będziesz musiał całą niedzielę sprzątać miasto w kamizelce z napisem Jestem śmieciarzem. W Tajlandii nie można wyjść z domu, jeżeli nie ma się założonych majtek. Korea Południowa. Policjanci muszą zgłosić wszystkie łapówki, jakie wzięli od kierowców. W Wielkiej Brytanii żaden chłopiec poniżej dziesiątego roku życia nie może zobaczyć nagiego manekina. W Szwecji nie możesz przemalować swojego domu, jeżeli nie jesteś profesjonalnym malarzem i nie masz zgody lokalnych władz. Prawo stanu Teksas pozwala kurczakowi na odbycie stosunku płciowego z człowiekiem, ale zabrania człowiekowi odwdzięczać się tym samym.
W Salwadorze pijani kierowcy mogą zostać rozstrzelani. W Australii chodzenie w różowych majtkach jest zabronione w niedzielne popołudnie. W Indonezji masturbację karze się karą śmierci, a dokładnie ścięciem <clears throat> głowy. Angielki w ciąży mogą oddać mocz gdziekolwiek zechcą, nawet do czapki policjanta. Prawdopodobnie dotyczy to też polskich imigrantek. A na koniec Vermont w Stanach Zjednoczonych, gdzie zamężne kobiety mieszkające w tym samym stanie muszą zdobyć pisemną zgodę męża, aby nosić sztuczną szczękę. Dzięki bardzo za obejrzenie czy wysłuchanie materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, kciuki do góry, jak nie to w dół, a jak średnio to dajcie kciuka w bok. Zachęcam też do dołączenia do Discorda, żeby sobie pogadać, zasugerować jakiś następny film. No i link do Discorda jest pod filmem. Dzięki bardzo za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam naprawdę pomaga, a my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was sobie pomyśli, który zapis prawny najbardziej wam się podobał. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.